Siemano, witam, kolejny odcinek, jesteśmy na G cztery Skins. Oczywiście na stronce można otwierać skrzyneczki, wszędzie masz wypisane procenty na danego skina, jego wartość. Strona dla osób pełnoletnich, działamy z głową i odpowiedzialnie. E, Kod Rafikos pozwala Ci właśnie tego Milspeka otworzyć za friko oraz daje Ci pięć procent bonusu do doładowania. Różne metody płatności, blik, przelewy, S M S-ami, skinkami, PayPalem, krypto i wiele, wiele więcej. pięć procent bonusu i walutę eventową z kodem Rafikos możesz sobie odebrać. Dobra, znajdziemy jakąś skrzynkę, pootwieramy. Klasycznie opowiem o konkursie. O, dawaj Saluna. Żeby wziąć udział, trzeba subskrybować kanał, e, lajkować filma, no i napisać jakiś komentarz. Wybrane osoby będę losował, a wybrane też będę patrzył po prostu, czy, te, czy też ktoś komentuje inne filmy, ogląda. Więc tak sobie no, myślę, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt, może jakoś inaczej. I napisz Discorda, ej, to jest bardzo ważne. Yy, chociaż w jednym komentarzu Discord, żebym mógł się jakoś z tobą skontaktować, tak będzie mi łatwiej. I co, tyle. Pootwieramy sobie dzisiaj coś. Nie wiem, może jakieś bitewki, kurde, korci mnie to, ale może jakieś partnerskie byśmy pootwierali. Trochę podochodziło też nowych. Mm. Dobra, dawaj Mario. Zaczniemy od niego, a potem zobaczymy. Napiszcie, co tam u was, jak tam żyćko leci. No, no i jeszcze losowanie konkursiku. O kurcze. Ty, ale mocno. Skulls, mocno. Będzie po prostu chyba gdzieś no koniec tego, koniec tego tygodnia. Co jest dwa razy? Aha. Aha, ty. Dobra, dzięki Mario, ja stąd... O kurde, ale potęga tu się wydarzyła. Wow, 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 wow. Dobra, go Wanderek. Pod koniec tego tygodnia, jak już jakby no, to, to sobie zrobimy. No i myślę, że w następnym miesiącu też pod odcinkami z G cztery. O, Code Red. No i kur... Co jest, co jest, co? Nie no, dzisiaj jest jakiś potężny odcinek, naprawdę. No zaczyna się fenomenalnie. Pod odcinkami z G cztery będzie można właśnie sobie brać udział w tych konkursikach, będziemy to robić regularnie. No nie, no jest, jest fajnie, no, początek bardzo przyjemny. Wanderek, no dobra, no to co, lecimy dalej, jak tak chyba, dawaj, Ceresik, zróbmy tutaj, otwórzmy, tylko tu są takie, widzisz, tu jest siedemdziesiąt siedem i pół na przykład na Steel Delta, nie? Inne skinki są fajne, no ale wiesz, Steel, Steel Delta i <laughs> tyle z tego było. O, tak czerwone skinki takie, znaczy koski. I ten jeden gamma Dopplerek, dobra, puch, jeszcze raz otworzymy. Idziemy w te, jak tutaj idziemy na inne, dobra, go inna jakaś. Dobra, to dzisiaj te partnerskie jeszcze przeatakujemy. Eee, Trycholewa, dawaj go. Yy, I co? No, no i tak, jeszcze bitewki może są. Okej, fajnie. Moon in Li Libra? Chyba tak. Ciekawy skin, pierwszy raz chyba widzę. Vino Primo. No i ty, elegancko. Dobra. Zróbmy w takim razie jakąś bitewkę teraz jeszcze na te partnerskie. Na jeden Szymonek jak najbardziej. Możemy w sumie po, je, po jeden klikać. Esteban, Lynxik na pewno, MyZone, a Wykozielskiego. Niech się pakuje. Dobra, puch, puch, puch. Na pokład.
sto dwadzieścia, dobra, jeszcze możemy. No to dawaj stopa. Pyka. Mario. To już było. Dobra, i Robalini, sto siedemdziesiąt sześć złotych. Przywołamy sobie boty, no i zobaczymy, co tu się, prawda, będzie działo. Mm. No i co? Lecimy. Skibidi. Ski. Skibidi. Czemu skibidi? Tak się mówi? Ja pierdolę, nie jestem młodzieżo-, młodzieżowy w ogóle, nie. Sorry za powiadomienie. Skibidi, coś tam. Dobra, <laughs> never mind. Yy, Ateris. Tak. Co, wy to widzicie kiedy? We wtorek. O, piękny dzień. Piękny dzień to jest, wtorkowy. Nie no, początek tygodnia, co ja gadam. No ale wtorek akurat siedzę na chacie, więc to jest dla mnie personalnie super. O nie, co to ma być? Rattler. Młody Hustler. No nie, no to, to lipa. Skibidi Dawid chyba tutaj zwycięży tą bitwę, natomiast nie, nie ten. No nie, no jeszcze Chromatic Aberration. Dobra, nie skazujmy to na porażkę jeszcze. Wszystko się może wydarzyć. Prawda? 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 Dobra, puch. O, no bardzo obdrapany. <laughs> Bardzo obdrapany, dwadzieścia złotych, Battle Scourge'ik. No nie, no dobra. Możemy sobie gadać, natomiast no raczej tego Rattlera ciężko będzie przebić. Ja cię kręcę. Temu kału. Ty, trzydzieści złotych? Nie wiem, muszę sobie zrobić y, ekwipunek. Ty, może... O, jeszcze na koniec. Może zrobimy ten? Tworzy... R-, zrobiłem ekwipunek otwierając skrzynki? Fajny to jest pomysł. No, ale muszę sobie ogarnąć ekwipunek, bo miałem, potem posprzedawałem te rzeczy. Ale z drugiej strony... Hmm. Dobra. Z drugiej strony, no nie wiem, bo to pewnie trochę by wyszło. Takie kółek, takie jakie bym chciał, nie? A też, o, no to no. Ewentualnie jakieś takie tańsze, kurde. To też jest jakiś pomysł. Czy takie tańsze kół? No, bo nie mam nic. Znaczy nie, no mam jakiś ten trochę zielonych, trochę, trochę tych skinków. Mm. Mam tak, Gamma Doppler Emerald, Containment Breach A W P, no i M cztery A jeden S. Jak ona się nazywa, kurde? To nie jest Płomień Shantico, ale podobna jest. Lore? Nie Lore. Kurde, jak ona się nazywa? Nie wiem, ale taka żółta. Dobra, puch. Ty, naprawdę staram się użyć teraz całego mózgu. Jak ona się nazywa, ta M cztery? <laughs> Może gdzieś tu będzie. Nie ma. Dobra, idziemy ostatnią skrzynkę jakąś otworzyć. Mm. Mm-hmm. Co byśmy... Dobra, dawaj Robaliniego na koniec. Puch. Nie ma jej gdzieś tutaj? Nie ma. Nie no, mus-, będę musiał po odcinku aż sprawdzić. Dobra, dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, cześć, pa pa.